Stara Łaźnia, mam taką nadzieję, będzie placówką o charakterze bezprecedensowym, łączącym w swoim kształcie i funkcji sferę wizualną, jak stałe i czasowe ekspozycje, z żywymi wydarzeniami artystycznymi, jak warsztaty, koncerty, projekty, animacje. I żywię głęboką nadzieję, iż do tej aktywności twórczej przyłączą się wszyscy suwalczanie. Tylko w tak zróżnicowanych formach organizowanie i udostępnianie Starej Łaźni pozwoli nie tylko utrwalić, ale i rozpowszechnić wielostronną aktywność twórczą rodzimych twórców i samych mieszkańców. Niech ta przestrzeń integruje ludzi i stanie się ulubionym miejscem spotkań. Na dzisiejszy uroczysty dzień przygotowaliśmy poetycką wystawę rzeźby. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do jej powstania. Obiecujemy, że będziemy dbać, by stał się miejscem przyjaznym dla twórców i odbiorców sztuki.
Mam własne doświadczenia związane z tym miejscem. Wiem, jak ta inwestycja, te suwalskie bulwary i ten obiekt za moimi plecami tworzyły się w sensie decyzji, bo nie było łatwo podjąć decyzję, kiedy ten obiekt kiedyś został sprzedany prywatnemu właścicielowi. Później ktoś wydał pozwolenie na rozbiórkę. Już nie będę pokazywał tutaj palcem kto, bo są te osoby wśród nas, ale to mnie zainspirowało. No właśnie, już przyznał się sam. Widzę, miejski konserwator zabytków. To mnie zainspirowało do tego, żeby jednak zastanowić się, czy ten obiekt ma rzeczywiście zniknąć z mapy Suwałk, a to była łaźnia. Łaźnia, wiemy, do czego służyła przed laty. Tutaj mieszkańcy dbali o higienę. Niedaleko przepływa Czarna Hańcza, nasza rzeka, i później po kąpieli tutaj w tym miejscu. Jeszcze była druga kąpiel w Czarnej Hańczy, z tego co mi wiadomo, ale to ówcześni morsowie z tego korzystali. I wtedy zainspirowała ta decyzja pozwolenia na rozbiórkę mnie do tego, żeby ten obiekt odbudować. Tak samo jak przerażało mnie otoczenie tych ruin, które tutaj stały, bo to były tak naprawdę ruiny, pozostałości po tym obiekcie. To były chaszcze. Tutaj tak naprawdę suwalczanie nie spacerowali, bo strach było zapuszczać się w to miejsce, a to jest centrum przecież Suwałk. No i postanowiliśmy ze współpracownikami, że napiszemy projekt.
Projekt dotyczący rewitalizacji tej części miasta, kolejny projekt. On się wpisywał w program rewitalizacji, ten, który był tworzony, który powstał na lata 2017-2023, który konsekwentnie jest w tej chwili przez miasto realizowany. No i oczywiście uzyskanie dofinansowania rzędu 6 milionów 200 tysięcy złotych pomogło nam uporać się z tą inwestycją, chociaż całkowity koszt tego, co Państwo widzicie tutaj na bulwarach i w zakresie renowacji, odbudowy tego obiektu, to prawie 20 milionów. Cały projekt 16,5 miliona, dostaliśmy 6 milionów 200 tysięcy złotych. No, w zasadzie jeszcze powinniśmy tutaj zainwestować. Potrzebne są drzewa, te nasadzenia będą jesienią wykonane. Potrzebny jest plac zabaw dzieciom, bo tutaj suwalczanie już w tej chwili korzystają, spacerują właśnie na tych suwalskich bulwarach, tymi ścieżkami czasami widzę osoby poruszające się na rowerach. Chciałbym, żeby to miejsce tętniło życiem kulturalnym. O ile z drugiej strony Czarnej Hańczy mamy Zalew Arkadia i to jest część rekreacyjno-sportowa, także tutaj jest kolejny obiekt suwalskiej kultury i mam nadzieję, że będzie ten obiekt nie tylko funkcjonował w tym zespole całych galerii, ale również będzie działo się dużo poza tym obiektem, tutaj właśnie w tej przestrzeni suwalskich bulwarów. Takie mamy oczekiwania, takie są plany. Tutaj przyjemnie będzie pospacerować, zwiedzić wystawę, zwiedzić te dzieła sztuki, zobaczyć chociażby te rzeźby, które są dzisiaj eksponowane od dzisiaj. I tutaj będzie można sympatycznie wypić filiżankę kawy, zjeść loda. To ma być takie miasto, które ma przyciągać i mieszkańców, i również naszych gości, turystów. Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania tego dzieła, bardzo serdecznie w imieniu suwalskiego samorządu podziękować. Oczywiście decyzja nie była łatwa, ale ta decyzja musiała być zaaprobowana przez Radę Miejską, odpowiednie zmiany chociażby w budżecie i tutaj ukłon w stronę radnych Rady Miejskiej, bo te moje propozycje zostały zaaprobowane, zaakceptowane przez radnych. I oczywiście później ta maszyna budowlana ruszyła, wygrał przetarg firma Anatex, sprawdzony wykonawca, bo już dał przykład, że z renowacją obiektów zabytkowych nieźle radzi, przykład chociażby hotelu Loft. No i oczywiście później męczył się długo z tą inwestycją, 2 lata, trzeba było aneksować terminy, ale myślę, że warto było poczekać, bo dzieło jest naprawdę piękne, dzieło okazałe. Dziękuję bardzo wykonawcy. Firma, która nam zaprojektowała ten obiekt i bulwary, to jest MD Szczecin, ze Szczecina, firma, która projektowała kilka obiektów, głównie sportowych w naszym mieście. Oni są dzisiaj nieobecni, ale bardzo serdecznie również tym przekazem, chociażby medialnym, im dziękuję. No i oczywiście władze województwa podlaskiego, które przyznały nam dotacje. To nie pierwsza dotacja. Otrzymaliśmy kiedyś dotację. W 2013 roku było otwarcie obiektu właśnie Suwalskiego Ośrodka Kultury na ulicy Jana Pawła II. Później była rewitalizacja obiektu Muzeum Okręgowego przy ulicy Kościuszki 71. Tam też otrzymaliśmy dotację. Później kolejny obiekt, ten stojący przy ulicy Kościuszki, czyli Muzeum Marii Konopnickiej, który jeszcze wymaga naszego zaangażowania finansowego. Zimą było przekazanie obiektu Suwalskiego Ośrodka Kultury, który też uzyskał grant, dotację i teraz kolejny obiekt. Jak na jedno miasto, 70-tysięczne, to imponująca jest skala tych wszystkich inwestycji, które w ostatnich 7 latach zostały zrealizowane. Naszym zadaniem i zadaniem wszystkich instytucji kultury, ale również i sportu, bo ma swój element tutaj Ośrodek Sportu i Rekreacji, to zagospodarowanie właściwe tego obiektu i tej przestrzeni, która została wytworzona. I to jest zadanie, które jest przed nami. Czasami jest łatwiej wybudować, niż później to właściwie zagospodarować, bo obiektów, instytucji kultury nam nie brakuje. Trzeba dużo starań, dużo wysiłku, ale liczę na to, że Suwalski Ośrodek Kultury jest największą naszą instytucją, najliczniejszą, z olbrzymim potencjałem i sobie świetnie poradzi.